Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. No i znowu gramy w Raise a Floppa. Dzisiaj mamy nowego kolegę. Tutaj, tutaj jest. Tutaj. No i też czekamy na Sero. Bo no, Sigmy dwudziestego pierwszego wieku. Ryn, tyryn.
Ja nie powiem od razu.
Dlaczego ten klub nie daje pieniędzy?
Mm, no bo, no bo przecież jest Bingus, który zbiera nam automatycznie.
Ja.
Ale że jak ja w niego spamię, to on w ogóle się nie nalicza na licznik.
A może to dlatego, że dostajemy, nie wiem, po tysiąc na kliknięcie.
No.
Hej, Mikołaj, bo nam dwa razy wybuchła flopa.
Co?
No. Raz specjalnie, a raz y, przez bandytów.
Strzeliło.
Fish. But the new.
Ale żywo.
No łycza.
A idźcie po wiatru, bandyta.
Ale nie, my mamy miniganerów.
A!
O, milki.
O.
Leta!
Give me
Give me some milk!
Zabrałem mu mleko, łatwo. Czekajcie, wyrzucę tylko.
Give me some milk!
Idę do pachy już.
Give me some milk! Ocep aksa, ocep aksa, ocep aksa, pan też kwiczy.
What?
Nie wiem. No znowu fish. Jak ja zaraz będę bogaty w ryby.
Co jest?
Pa, ja teraz dostanę worek z pieniędzmi. To jest iluzja optyczna, to jest worek z pieniędzmi.
No, w końcu jest wyjście.
To jest worek. To jest worek z pieniędzmi, jakby co. What the hell?
Gdzie ja jestem?
Ej, healing potion, który mi nawet nie jest potrzebny. Pi.
Co się odwala?
Ej, Mogiel, słabo cię słychać.
Kismet. Aha. Rozłączył się, bo to pewnie u niego. Co tam się stało?
O! No elo, teraz dobrze słychać?
No, teraz dobrze słychać. A co się stało?
Dobrze słychać?
Tak, dobrze słychać. No Jezu, jakiś... No jakiś random nie chce dołączyć do Builda Roller Coaster. Ja gdzie serek?
To jest legenda, legenda tego kanału, legenda.
Czekajcie, ja se... Ja se coś takiego. O, siema Szymon.
O, ej, co jest?
Co?
Ej, bo coś mi się lekko zepsuło.
Zlagowało?
Nie, nie, nie.
Aksa, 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 trzy, trzy, trzy. Może teraz...
Dobra.
Teraz tylko cztery. Gdzie to jest? To się rozładowało? Dobra. I!
To się nazywa
Gora jestem. Popka. No ale on ma pięć razy money. Ale bity.
O, skończyła się.
Ej, patrzcie, ile teraz dostajemy. Nie, o ten bingus jest zepsuty.
My mamy totalny spa. Totalny spa.
Ej, ten bingus jest zepsuty. On kurde tutaj... Szymon, dołączysz? Ej, ej, dostałem money seed.
A gdzie jest Zenek?
No właśnie. Eee, niby dołącza, niby dołącza.
Właśnie go szukam i Roblox mu się aktualizuje.
No jakby mi się aktualizował, to by max dziesięć minut. Znaczy minimum dziesięć minut. Jej.
Miło
O! mister Cheese dołączył! Ej, Mikołaj. Mikołaj! Hmm.
Czekaj. Napisał na czacie.
Ej, Mikołaj! Mogiel, módl się.
No?
Módl się.
A, le.
Do końca już, do końca już. Czekaj. A nie, to będzie nas kosztowało, kurde, milion. Nie? Ile to jest? Dobra, módl się. Weź się jeszcze raz módl. I słuchaj. I tam, i tam powinien być taki Bóg Flopa.
A czemu? Gdzie ja jestem?
No, tam jest Bóg Flopa.
No i co to daje?
No i rozmawiaj do niego.
On nic nie gada.
No ale ty musisz z- do niego rozmawiać. Tam jest, tam jest na górze taki znak zapytania.
A co ja mam? Tak zapytania na czacie?
Nie, tam nad nim, nad nim.
Nie. A.
Masz?
No.
Masz?
Ty, ty kurwa.
No i teraz tam, no, teraz tam po prostu klikaj, klikaj. What? Ej, czy... Ja dopiero się dowiedziałem, byłem, że te kidosy dają kasę?
Ty to wiesz.
No dobra, teraz wybierz, co by tu wybrać?
Ja mam Tylko jedną opcję.
Nie. No ale jak się będziemy więcej modlić, to będziemy mieć więcej. Dobra, wybierz tą lampę. Wybierz tą lampę.
Jaką kurwa?
No tą Gino takiego, jakby.
A, dobra, chwila.
Mhm, tego Gino.
No i kliknąłem.
No i teraz powinniśmy mieć lampę Gino.
Wróciłem.
I teraz sprawdź, czy jest lampa Gino. Jest lampa Gino. I słuchaj, teraz idź do tej lampy Gino.
Gdzie iść?
Do lampy Gina, tam w piwnicy.
A.
Kliknij rap.
Ma.
I poproś o money.
Przedmioty pieniądze.
Pieniądze. Uuu.
Patrz.
I tak codziennie możesz prosić o pieniądze albo rzecz.
A, no to i...
Nie no, ja dopiero się dowiedziałem, że od yy, kidosów można dostawać kasę. Tylko szkoda, że one tak latają.
O, i dostałem puchar.
No. Flop.
Sam po prostu. Teraz.
Nie.
Dobra, jestem.
No. Co się tam stało?
Nic.
Are you, are you sure about that?
Nie.
Ej, bo ja kupiłem kurczaka.
Ty jesteś kurczak.
No kurczaka kupiłem, patrz.
Dobra.
Nie mogę go postawić, ale...
O! Wiem, co mogę zrobić z waszymi pieniędzmi.
No nie! Get out!
Ja tylko jedne kupiłem.
Are you sure about that?
No nie, wiesz co, nie jestem szum. Siur. Nie.
Co? Ej, dobra, trzeba go pogłaskać. Ej, bo w ogóle dopiero się dowiedziałem, że jak on śpi i się go pogłaszcze, to będziemy mieć dwa razy kasę.
I już ty już to dawno wiedziałeś.
Znaczy dawno wiedziałem, ale... Ale dla Mikołaja nie powiedziałem.
No i... Dawaj, dawaj.
O, grilled cheese. Bądź szczęśliwy, a jak nie będziesz szczęśliwy, to będziesz nieszczęśliwy.
Miłosz, co teraz wygrasz?
Eee, money.
Co?
Money. Pieniądze.
Pieniądze?
Mhm. Kurde, dużo tych pieniędzy.
No tak, i mam to.
Ej, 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 ej.
Tak? Coś się stało?
Ej, bo możemy kupić Floppa Shield i dosta... I będzie tysiąc plus kasy dawał. X D. Floppa Parent. Uuu, flop.
Co tam na górze mam?
No floppa.
Umiesz jakieś zastępstwo?
Chyba nie.
No. No, no za Polaka przecież.
Ale co? Co za ponad? Matkę?
Matwę, no.
Ej.
Glitchy floppa, floppa drop dwieście milionów razy cash. Rubik's Cube. Kurde, ciekawie jak wygląda glitchy floppa. Maxwell.
Ej, dlaczego my... Że... A dobra, po prostu.
No co?
Nie, nie.
Co?
Zamknij ku... Kurde.
I'm raising your rent, stupid. I'm raising your rent. Shut up. How much is your rent? dwanaście koła.
No to zazdro.
Zazdro za takie pieniądze. No ile ty, kurde, tego flopa food kupiłeś?
O!
Ile ty tego kupiłeś?
Kto kupił?
No flopa food.
Kto kupił?
Mikołaj.
Coś się stało? Czy coś?
No chłopie. <laughs> Nie no nie. Serek, co ty robisz?
O, to ten tak piszczy.
Nie.
Ja mówię.
To wcale nie u mnie. Ej, my mamy sumer. Sumer, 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 sumer.
To było.
Podi. Po, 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 podi.
Chris.
Bo tak się przyjrzałem temu profilowemu Szymona i... I serio on tu narysował w Paincie.
Miłosz, ile trwa już ten film?
szesnaście minut.
A no to jeszcze trochę.
A nie, w sumie siedemnaście minut i chyba kończę.
No.
Słyszeliście.
Jeszcze milionów mamy.
Co jest? Co jest? Znaczy popsuł.
Co?
Nie wiem, coś zrobiłem.
Nara, takim sposobem kończymy odcinek, że Mikołaj coś popsuł. Nara.